Jesteś nowym szefem Kolibra. Czy mógłbyś się przedstawić?
Tak. Nazywam się Michał Lupa. Od gdzieś dwudziestego siódmego września jestem prezesem Tarnowskiego Oddziału Stowarzyszenia Koliber.
Trzeba dodać, to jest istotne dla słuchaczy, czytelników z terenu powiatu dąbrowskiego, że pochodzisz z Powiśla.
Tak, tak. Można powiedzieć, od dziewięćdziesiątego siódmego roku mieszkałem w Samocicach. Tutaj uczęszczałem do szkoły podstawowej, yy, później do gimnazjum w Podlipiu. Teraz jestem uczniem pierwszego liceum ogólnokształcącego w Tarnowie. No i z tego tytułu też na co dzień mieszkam w Tarnowie.
Zanim powiemy kilka słów o imprezie, której jesteś współorganizatorem, to wypada też dodać dla, specjalnie dla widzów z Powiśla, że twoja mama była do niedawna radną w gminie Bolesław.
Tak, tak. Przez no, dość długi czas była, e, stosunkowo długi, była radną w gminie Bolesław, jednak z racji zamieszania dużego związanego z likwidacją szkoły początkiem tego roku postanowiła złożyć mandat radnego gminy.
Na czym polega wasza rola jako Kolibra w organizowaniu tego święta, z którym będziemy mieli do czynienia już niedługo? Właściwie jutro zaczyna się. Co ma z, jakie zadanie ma Koliber?
Zadaniem Kolibra jest organizacja finału Tarnowskiego, Tarnowskiego Festiwalu Niepodległości, czyli drugiego Tarnowskiego Marszu Niepodległości. Pierwszy Tarnowski Marsz, ogólnie cała nazwa i wydarzenie zostało zapoczątkowane przez pierwszego prezesa Tarnowskiego Kolibra Piotra Gładysza. Natomiast ja kontynuuję tą naszą tradycję. Marsz rozpo-, rozpoczyna się o godzinie dziewiętnastej piętnaście trzydziestego października.
Jaki to jest dzień tygodnia?
To jest wtorek. Całą uroczystość poprzedza msza święta w Kościele Misjonarzy, prowadzona przez biskupa tarnowskiego, który zresztą objął też honorowy patronat nad całym wydarzeniem. A dalej ruszamy, tak jak już wcześniej wspominałem, trasą w kierunku Grobu Nieznanego Żołnierza, gdzie będą już te podsumowujące przemówienia.
A dlaczego, powiedz, dlaczego osoba w twoim wieku, uczeń liceum, angażuje się w tego typu e, przedsięwzięcia? E, pytam dlatego, że chyba zgodzisz się ze mną, że jednak większość młodych ludzi ma inne zainteresowania, niezwiązane z takimi właśnie patriotycznymi imprezami jak wasza.
Czy to można powiedzieć, to jest długa historia. Ja od już czasów, można powiedzieć, szkoły podstawowej interesowałem się historią. To z czasem przerodziło się w zainteresowanie polityką, a jak jednak jest deficyt na tego typu wydarzenia w Tarnowie. Nie ma organizacji, które by się tym zajmowały. Ciężko...
No ale młoda osoba siedzi przed komputerem, gra, umawia się, chodzi na piwo, a nie myśli o historii.
No to jest też yy, jeden z problemów, można powiedzieć, mojego pokolenia, ponieważ no, ciężko sobie wyobrazić, że osoby nieinteresujące się w ogóle historią lub polityką, chociaż w najmniejszym stopniu, mogą z czasem tworzyć społeczeństwo obywatelskie, które jest zaczątkiem do zdrowego, silnego państwa, o którym myślę, że każdy, o którym każdy marzy, w którym każdy chciałby żyć. Każdy mówi o tym, że w przyszłości chce mieć lepsze perspektywy, chce lepiej zarabiać. No, do tego potrzeba zdrowego społeczeństwa, społeczeństwa, które rozumie, jakie są priorytety.
A co chciałbyś robić po ukończeniu liceum tarnowskiego?
Po ukończeniu tego liceum wybieram się na studia do Krakowa. Zamierzam studiować prawo na Uniwersytecie Jagiellońskim. No co do dalszych perspektyw, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zamierzam studiować prawo, z czasem zrobić specjalizację w kierunku prawa finansowego i też w tym kierunku kontynuować dalszą karierę.
Wiesz zapewne, że twój region, czyli Powiśle, dokładnie powiat dąbrowski, zajmuje jedno z ostatnich miejsc, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy, jak już mówimy o, o państwie. dziewiętnaście procent wynosi bezrobocie, podczas gdy w Małopolsce ta średnia jest jedenaście procent. I po... jak z twojego punktu widzenia młodego człowieka można by było działać, żeby to, ta, ta sytuacja uległa poprawie?
Hmm, ciężko powiedzieć, naprawdę ciężko powiedzieć. Myślę, że problem leży w tym, że cały powiat dąbrowski jest daleko oddalony od dużego ośrodka miejskiego, w którym ludzie mogliby znaleźć pracę, w którym można byłoby założyć jakieś przedsiębiorstwo, które, jak wszyscy wiemy, tworzą miejsca pracy.
Powiedz jeszcze parę słów na temat samego, samej tej imprezy. Mówiłeś już o marszu, a później jakie jeszcze są istotne wydarzenia, które będą częścią składową tego, tego święta niepodległości?
To znaczy marsz jest finałem całego festiwalu. Festiwal składa się z koncertu bardów. Wystąpią tam no, między innymi Dawid Hallman, pan Makowiecki. No,
I to będzie w tę niedzielę w Teatrze Tarnowskim, tak?
tak, tak, tak. To jest, cały festiwal składa się z wielu wydarzeń, między innymi jest też przegląd filmowy. Można zobaczyć filmy, których raczej w kinach czy w telewizji nie zobaczymy, a wiążą się z tematyką na przykład żołnierzy wyklętych, tematyką ogólnie patriotyczną. To jest okres, w którym naprawdę można dużo zobaczyć i dużo się dowiedzieć.
To rozumiem jest reklama tego Marszu Niepodległości.
Tak, tak, to jest ulotka nasza.
Natomiast tutaj mamy plakat, który reklamuje koncert bardów.
Tak, to jest ogólnie plakat całego Festiwalu Niepodległości.